Halo, halo, dzień dobry ludziska, bądź dobry wieczór, w zależności o której godzinie oglądacie ten odcinek. Jest to kolejny materiał z moimi przemyśleniami. No i dzisiaj na tapet bierzemy, czy opłaca się pić alkohol. Moi drodzy, nie opłaca się. Po prostu się nie opłaca, bo po co pić? Po co w ogóle takie coś robić? Jeśli możecie na przykład napić się takiego monsterka, różowy monsterek, bardzo dobry, ale też za dużo takich monsterków nie możecie pić, więc pamiętajcie. Ach, bardzo smaczny. I teraz do takiego różowego monsterka możecie sobie zjeść różowe Oreo Remix Raspberry and Vanilla Flavor. Flavor. No, więc zobaczymy sobie, jak to smakuje. Czy to się w ogóle nagrywa teraz? Nagrywa się, zarobiście. Jeszcze jutro będzie taki bardzo podobny odcinek do tego i chyba jeszcze ogólnie... Czekajcie. Kurde. Może uda mi się to... <laughs> Nie wiem, jak to zrobić, żeby to otworzyć ogólnie, żeby nie było lipy. Dobra, położę telefon tu. Jutro pojawi się bardzo podobny odcinek i we wtorek chyba już będzie normalny. Tak, we wtorek już będzie normalny odcineczek, więc przygotujcie się na to, ludziska. I teraz tak, próbujemy sobie takiego Oreoska. To jest Oreosek z tak zwaną fugą. Wiecie czemu z fugą? Czekajcie, nagrywa się to? Tak, nagrywa się. Oreos z fugą, bo to jest różowa fuga. A tu mamy czarne ciastka. Wiadomo o co B. Próbujemy. Naprawdę bardzo dobre. Kurwa. I do tego ten monsterek. Tak można żyć. Oj, sorry. Dobra. Ogólnie to nie pijcie alkoholu. Raz na miesiąc można piwko wypić. To jest po prostu niezdrowe. I się możecie uzależnić. Zostawcie łapkę w górę, suba pod tym filmikiem. Podbijcie ten materiał. No i napiszcie jakiś miły komentarz, jak wam minęła dzisiejsza niedziela. To by było na tyle. Trzymajcie się i do jutra. No to nara, nara, cześć.